4 stycznia w Szkodnej odbyło się świąteczne spotkanie dla osób starszych i samotnych. To już wieloletnia tradycja, która co roku gromadzi mieszkańców w Domu Ludowym. Była świąteczna atmosfera, wspólne kolędowanie i jasełka przygotowane przez uczniów miejscowej szkoły podstawowej. To już wieloletnia tradycja, która co roku gromadzi mieszkańców w Domu Ludowym. Była świąteczna atmosfera, wspólne kolędowanie i jasełka przygotowane przez uczniów miejscowej szkoły podstawowej. O celach, zaletach i głównym przesłaniu spotkania opowiedzieli sołtys Szkodnej oraz przedstawicielka Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich Szkodnianki.
U nas ta tradycja jest kontynuowana od wielu lat. Panie ze stowarzyszenia ją kontynuują i poprzedni sołtys, który był, Jan Kujda, też ją kontynuował razem z paniami. I panie później to przejęły i teraz ja jako sołtys, który tego postanowiłem dalej to z paniami kontynuować. Jest to stara tradycja od wielu, wielu lat. Trzeba utrzymywać te tradycje z tego powodu, że zaginają już po prostu te tradycje. My chcemy to kontynuować nadal. Panie ze stowarzyszenia chętnie pomagają. Dzieci ze szkoły przygotowywują tak samo jasełka. Pani dyrektor się do tego też przyczynia, nauczyciele. Jestem za to bardzo wdzięczny i że w naszej miejscowości to nie zagina, nie, i będziemy to nadal, nadal kontynuować.
Świąteczna atmosfera budowana jest tu wspólnie, poprzez rozmowy, kolędy i obecność drugiego człowieka. Dla wielu uczestników to nie tylko spotkanie, ale ważny moment w roku, który pozwala poczuć, że są częścią lokalnej społeczności.
Atmosfera jest bardzo spokojna, sympatyczna, fajna. Osoby starsze, samotne są zadowolone. Panie też, że po prostu te osoby się cieszą i nasza miejscowość się cieszy po prostu tym, że po prostu mamy to i kontynuujemy to.
Organizatorzy szczególną uwagę kierują do osób starszych i samotnych, które najbardziej potrzebują takich inicjatyw. To właśnie dla nich przygotowywane są zaproszenia, posiłki i program artystyczny, aby każdy mógł poczuć się zauważony i ważny.
Staramy się zapraszać osoby starsze, samotne, osoby, które po prostu tak przebywają na co dzień same w domu, po prostu, żeby po prostu tak zjednoczyć te osoby, żeby po prostu się wspólnie pokolędować, posiedzieć. Życzenia. Zapraszamy też gości takich różnych też, władze i tego, ale szczególnie staramy się zapraszać osoby samotne, starsze, osoby, które po prostu mieszkają w naszej miejscowości.
Podczas spotkania nie zabrakło również momentu refleksji i życzliwości. Sołtys skierował słowa świątecznych życzeń nie tylko do obecnych, ale także do tych mieszkańców, którzy z różnych powodów nie mogli uczestniczyć w wydarzeniu.
Chciałbym złożyć wszystkim mieszkańcom Szkodnej, całej gminie i wszystkim Szczęśliwego nowego roku. Niech ten nowonarodzony Pan Jezus przyniesie jak najwięcej obfitości i pomyślności, dużo zdrowia przede wszystkim i wszystkiego dobrego.
W przygotowanie spotkania od lat aktywnie angażuje się Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich Szkodnianki. To właśnie one dbają o oprawę kulinarną wydarzenia.
Już od parunastu lat robimy i jest nam bardzo miło i po prostu przygotować te potrawy takie, co dawniej się gotowało, żeby jeszcze tak poprzypominać, no i podzielić się z tymi starszymi, którzy są w domach. Czasami, no nie, może nie wszyscy, ale są ludzie, którzy bardzo chcą przyjść i cieszą się, dziękują nam. I tak z roku na rok jest to w nas, że zawsze przygotowujemy.
Ważnym elementem wydarzenia jest współpraca ze szkołą podstawową. Dzieci i młodzież, przygotowując jasełka, wnoszą do spotkania radość, autentyczność i przypomnienie o sensie świątecznych tradycji.
Współpracujemy ze szkołą i bardzo dobrze, bo nam jest potrzebna i szkoła, i nasze młode koło też troszkę już zaczyna nam pomagać, bardzo dobrze, że mamy komuś przekazać.
Na wigilijnym stole nie mogło zabraknąć tradycyjnych potraw, które od lat towarzyszą świętom.
Barszcz z grzybami to już podstawowe, ziemniaczki, kapusta z grochem, pierogi z kapustą, pierogi z serem, pierogi ze śliwkami suszonymi, kaszę ze śliwkami, jak dawniej było, i ryż z jabłkami. No dużo tych, kompot z suszek, takie wszystko tradycyjnie wigilijne, dawne i smaczne. I uszka, bo barszcz czerwony jeszcze z uszkami, taki trochę nowoczesny, ale jest.
Choć przygotowania wymagają wielu godzin pracy, zaangażowanie organizatorów przekłada się na frekwencję i pozytywną atmosferę spotkania. Obecność gości i ich reakcje są najlepszym potwierdzeniem, że takie inicjatywy są potrzebne.
Powiem tak, że się nie liczy tego, ile zajmuje. Ważne, że chcemy i z miłością to przygotowujemy od rana, pójdziemy do kościoła, później się to przygotowuje, każdy się cieszy i później się zbiera wszystko razem i jeszcze ciasto i się można dzielić z drugimi chleb, proziaki. I to jest takie miłe i serdeczne, aby nam tylko goście dopisali.
Szanowni Państwo, czegoż ja mógłbym Wam życzyć? Przede wszystkim zdrowia, radości, spokoju, szczęścia rodzinnego i szacunku. Szacunku. Szczególnie dla tych osób, które skronie mają już srebrem przypruszone za tę waszą ciężką pracę, lata wychowania najpierw swoich dzieci, później wnuków, pewnie i prawnuków, za to, co realizowaliście właśnie tutaj dla tych lokalnych społeczności, bo przecież to dzięki waszej pracy powstało wiele obiektów, szkoły, Domy ludowe, kanalizacja, wodociągi. To zaangażowanie właśnie na wsi było zupełnie inne niż w mieście. Tu każdy każdego zna. Z imienia, z nazwiska, czasem z przezwiska, na różnych przysiłkach. Tym właśnie wieś różni się w tym dobrym tego słowa znaczeniu od miasta i właśnie ten spokój z tą wsią bardzo często związany, opisywany przez różnych poetów, jakże ważny i istotny. Dzisiaj czas, kiedy będziemy się łamać opłatkiem, życzyć sobie wszystkiego najlepszego. Proszę Państwa, wszystkiego najlepszego, ale pamiętajmy też czasem o tych, którzy gdzieś, być może w swoim domu, mieszkaniu są samotni, żeby ich odezwać, żeby się do nich odezwać, żeby podejść, odwiedzić, zapytać. Wspomnijmy też o tych, których nie ma wśród nas, którzy byli z nami, ale odeszli. Odeszli. Cóż, tak wygląda życie. Jedni się rodzą, inni odchodzą, ale pamiętajmy, tak długo ci ludzie będą funkcjonować, póki będą w naszych sercach, w naszej pamięci, a to bardzo ważne, istotne.
Jest to jeszcze okres taki świąteczno-noworoczny, więc chcieliśmy Państwu złożyć najlepsze życzenia, aby nowonarodzony Zbawiciel wlał w Państwa serca radość, nadzieję i miłość. A w związku z tym, że również rozpoczął się nowy rok, dlatego w nowym roku życzymy wszelkiej pomyślności, zdrowia i oby takich spotkań również, które przybliżają nam, czy jeszcze trwamy w tym okresie świątecznym, było jak najwięcej.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny moja osoba znalazła się w gronie Państwa gości. My tutaj z koleżanką Basią i drugą Basią reprezentujemy ten sektor rolniczy. Bardzo chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim z Państwa, rolnikom, ale przede wszystkim ja jako przedstawiciel Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pani Basi, kierownik ODR-u, z którą mam na co dzień przyjemność współpracować. Wielkie podziękowania nie tylko na ręce jej, ale na ręce wszystkich pracowników Ośrodka Doradztwa, bo dzięki tej dobrej współpracy udało nam się trochę środków pozyskać, środków, pieniędzy, które przyszły na państwa do końca roku spłynęły na Państwa konta. Powiem o kilku cyfrach, które dla nas są jakby codziennością, dla Państwa niekoniecznie. Mam tutaj na myśli bardzo dobrą współpracę, jeśli chodzi o bioasekurację, dlatego że w ciągu półtorej tygodnia tak naprawdę blisko 90 gospodarstw u nas w powiecie dostało ponad 1 300 000 złotych na swoje konta. Kolejna rzecz to szkody gradowe w miesiącu lipcu nastąpiły, przeszła u nas fala gradu i tutaj też dzięki współpracy z panią kierownik, ale też panu burmistrzowi chciałem serdecznie podziękować, bo gdyby nie pańska pomoc i pomoc pańskich pracowników, to nie udałoby nam się pewno tego zrobić. Tutaj też prawie 2 miliony złotych na konta rolników spłynęło. Ponad 50% rolników dostało już płatności końcowe do końca tego roku, także wszystkim Państwa bardzo serdecznie za to wszystko dziękuję. Zapraszam oczywiście do współpracy.
Na rzecz naszego, szczególnie ropczycko-sędziszowskiego rolnictwa. A cóż, w nowym 2026 roku życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo zdrowia. Bardzo dziękuję.
Jest to piękna okazja, aby w tak pięknym gronie razem dzielić się życzliwością i dobrym słowem. Chciałam zaznaczyć, że Stowarzyszenie Szkodnianki, one tu tak pełnią bardzo zaszczytną rolę. One kultywują tradycje, budują wspólnotę, współpracują ze szkołą i za to wszystko chciałam im bardzo serdecznie podziękować. Jak również z tego względu, że rozpoczął się już nowy rok, chciałam życzyć w tym nowym roku wszystkim dużo zdrowia, radości, miłości, spełnienia marzeń, błogosławieństwa Bożego i opieki Matki Bożej.
W takim razie ruszaj ze mną, chwałę trzeba ludziom głosić, że Maria przy żłóbeczku Boga będzie w rękach nosić. A anioły wyruszyły, radość światu ogłosiły. Razem z nimi zaśpiewajmy, wszyscy Pana wychwalajmy. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli. Hej, hola, hola, śpiewają anieli. Hej, hola, hola, niebo się weseli.
Świąteczne spotkanie w Szkodnej to coś więcej niż wydarzenie. To wyraz troski o drugiego człowieka i przykład, jak lokalna społeczność potrafi tworzyć przestrzeń pełną ciepła, szacunku i wzajemnej bliskości.